Piątkowy Tomek Olbratowski przed nami. Posłuchajmy sobie, żeby mieć na zapas na weekend, ale jakby coś, jakby komuś brakowało, to znajdziecie go na, na YouTubie na przykład.
No.
O, widzicie?
Tomasz Olbratowski.
Nie ma afery. Nie ma afery. Choć niektórzy podżegacze o mentalności drugiej warstwy farby na ścianie twierdzą inaczej. W czym problem? W tym, że go nie ma. Znowu niby w internecie pojawiła się taka informacja, że ceny tych samych produktów niemieckich firm w niemieckich marketach są niższe niż w polskich sklepach. Tak, ale za to w polskich jakość jest gorsza. Coś za coś. Gorszej jakości to tak po taniości nie zrobisz. Jako przykład podano na przykład zdjęcie wafla z białą czekoladą. W Niemczech w tej samej sieci kosztuje siedemdziesiąt dziewięć eurocentów, w Polsce prawie sześć złotych, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale pamiętamy, że kiedyś, pamiętacie, zrobił się szum, bo taka sama niemiecka czekolada z orzechami w Niemczech była tańsza niż w Polsce, chociaż czekolada sprzedawana w Polsce miała mniej orzechów. I rzeczniczka producenta tłumaczyła wtedy e, mniej więcej w ten sposób, że firma stara się odpowiadać na zapotrzebowania i gusty klientów w poszczególnych krajach. A przecież narzekamy, a przecież pamiętamy w Polsce te protesty konsumentów, te masowe marsze, gdzie skandowano, cytuję, chcemy mniej orzechów w czekoladach z Niemiec. Więcej oleju palmowego krzyczano. Niesiono transparenty, więcej substancji podobnych w czekoladzie z orzechami. Obrzucano sklepy orzechami laskowymi. Matki pokazywały zapłakane dzieci, które nie mogły przełknąć tyle orzechów w czekoladzie. To samo było z detergentami. Przecież tu w Polsce musieliśmy rozcieńczać, żeby to miało sens. Różnica w cenach to dobra wiadomość dla nas, bo jesteśmy bogaci od Niemców, skoro Niemcy uważają, że za to samo jesteśmy w stanie zapłacić więcej niż oni. A więc słuchajcie, nie ma afery, jest sukces.
Mogłaś moją być, kryzysową narzeczoną, razem ze mną pić. Po co nam to nawarzono? Mogłaś moją być? Przy zgłuszonym odbiorniku, aż po blady świt. Słuchać nowin i uderzać w gaz. Nie jeden raz, nie jeden raz, nie jeden raz. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy, nie dowiesz się, co straciłaś.
Mogłaś moją być, kryzysową narzeczoną, pomalutku żyć, tak jak nam to naznaczono. Mogłaś moją być, jakoś ze mną przebiedować, zamiast życzyć mi na pocztówce nie wiadomo skąd. Wesołych świąt, wesołych świąt, wesołych świąt. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy, nie dowiesz się, co straciłaś. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy, nigdy nie dowiesz się. Mogłaś moją być, zamiast życzyć mi wesołych świąt, wesołych świąt, wesołych świąt. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy, nie dowiesz się, co straciłaś. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy, nigdy nie dowiesz się.
Reklama. Wiesz co, chyba czas cię zamienić na lepszy model.
Co?
<laughs> Spokojnie, mówiłam o naszym samochodzie. Marzy mi się duży S U V, w którym zmieści się cała rodzina na majówkę.
To może nowy Torres, koreański S U V w cenie sto dwadzieścia dwa tysiące za nowy rocznik.
sto dwadzieścia dwa tysiące za nowy rocznik? Brzmi świetnie.
Uff, czyli jednak zostaje.
Z takimi pomysłami jesteś bezkonkurencyjny.
Nowy SsangYong Torres, duży koreański S U V, teraz w cenie sto dwadzieścia dwa tysiące.
SsangYong to więcej niż myślisz.
W drodze z pracy, w sklepie i u kosmetyczki.
Wielkie szczęście może was spotkać gdziekolwiek jesteście.
Tak działa kumulacja na wiosnę w R M F F M. Dziś do wygrania nawet osiemset osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych.
Ta wiosna może być wasza.
Ślijcie S M S o treści R M F pod siedem cztery siedem cztery, koszt cztery dziewięćdziesiąt dwa z V A T lub wejdźcie do gry online na w w w kropka r m f f m.
Organizatorem loterii realizującym świadczenia dodatkowe jest spółka Twin.
Sponsorem programu Kumulacja na wiosnę w R M F F M jest dostawca treści dla portalu red carpet t v kropka p l.
Jak wiosna, to wycieczki na okrągło. Jak na okrągło, to Allegro Your Season. Znajdź wszystko na nowy sezon, w tym rowery i akcesoria z gwarancją najniższej ceny. Szczegóły na gwarancja allegro kropka p l. Jak tak, to Allegro.
Prawdziwe historie oparte na zbrodni. Już w niedzielę po dwudziestej w R M F F M. Daniel Dyk, Kamil Barnowski i Sceny zbrodni. Najlepsza radiowa seria kryminalna.
Poznaj kulisy scen zbrodni i oglądaj nowe odcinki serialu kryminalnego Dzielnica Strachu w Pulsie dwa w tygodniu od dwudziestej pierwszej.
Po reklamie.
Przed nami ósma, przed nami również kolejna porcja porannych faktów oczywiście w R M F F M. Magdalena Wojtoń, Tomasz Staniszewski, zapraszamy.
W przyszłym tygodniu rząd zajmie się projektem ustawy dotyczącej głodowych emerytur.
Chodzi o nawet trzysta tysięcy osób, które zostały wprowadzone w błąd, przeszły na wcześniejszą emeryturę i teraz dostają o wiele mniej pieniędzy.
Ich problem nagłośniliśmy w faktach w połowie marca.
Ósma na zegarze, więc jeszcze osiem godzin zostało na rejestrację kandydatów w wyborach prezydenckich.
A na tej liście jest już dzisiejszy gość porannej rozmowy w R M F F M.
Joanna Senyszyn, była posłanka S L D, za chwilę w rozmowie z Tomaszem Terlikowskim. W przyszłym tygodniu rozpoczną się rządowe prace nad projektem ustawy dotyczącej skrajnie niskich głodowych emerytur.
Chodzi o osoby, które pobierają wcześniejsze emerytury przyznane im przed dwa tysiące dwunastym rokiem. Seniorom nie powiedziano wówczas, że konsekwencją tego będzie bardzo niskie świadczenie. Nagłośniliśmy ich problem, ich dramat w R M F F M w połowie marca.
A w porannych faktach teraz reporter R M F F M, Kacper Wróblewski.
Dzień dobry, Kacprze.
Jestem, dzień dobry.
Co przewiduje rządowa ustawa?
Gdy przepisy wejdą w życie, poszkodowani emeryci będą mieli prawo do ponownego ustalenia wysokości świadczenia.
Tak ustalona wysokość emerytury powszechnej, bez mechanizmu jej pomniejszania o wcześniej pobrane emerytury wcześniejsze, zostanie przewaloryzowana do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i zostanie wypłacona w nowej, wyższej kwocie.
Tłumaczy wiceminister rodziny, pracy i polityki społecznej Sebastian Gajewski, który podkreślał jednocześnie, że ponowne ustalenie wysokości emerytury nastąpi z urzędu bez konieczności zgłaszania odrębnego wniosku. Warto zaznaczyć, że problem może dotyczyć nawet trzystu tysięcy osób, szczególnie kobiet urodzonych w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć.
Dziś ostatni dzień na rejestrację kandydatów w wyborach prezydenckich. Państwowa Komisja Wyborcza przyjmuje podpisy poparcia do godziny szesnastej.
By znaleźć się na kartach do głosowania, podpisów musi być sto tysięcy. Ilu kandydatów ma ten obowiązek już za sobą, to sprawdza nasz reporter Igor Skrzypek. Dzień dobry,
Dzień
Witam, dzień dobry.
Igorze.
dobry, Igorze. Kto może się już spokojnie skupić na kampanii?
To w tej chwili dziesięć nazwisk. Kolejno Sławomir Mentzen, Grzegorz Braun, Rafał Trzaskowski, Artur Bartoszewicz, Karol Nawrocki, Adrian Zandberg, Szymon Hołownia, Marek Woch, Joanna Senyszyn i Magdalena Biejat. Oni dostarczyli już sto tysięcy podpisów i zostały one zweryfikowane. Do poprawek wezwany został Maciej Maciak. Do grona kandydatów mogą dołączyć kolejne nazwiska, bo podpisy dostarczyli także Marek Jakubiak, Dawid Jackiewicz, Wiesław Lewicki i Romuald Starosielec. Czy mają ich wystarczająco, to zweryfikuje P K W.
Fakty, opinie, komentarze.
W studiu jest już gospodarz programu Tomasz Terlikowski i jego gość. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, moim gościem jest Joanna Senyszyn, była posłanka S L D, ale przede wszystkim lewicowa kandydatka na prezydentkę. Witam pani profesor.
Dzień dobry.
I profesor ekonomii tutaj. Po co pani profesor powrót do polityki?
No, przede wszystkim zażartowałam kiedyś, że chciałam mieć na kogo głosować, dlatego że pozostali tam, pozostali, no, gdybym uważała, że się nie nadaje, no to bym nie kandydowała, no a skoro się nadaje, to znaczy, że będę na siebie głosować.
Ale zagłosuje pani sama na siebie? Pani profesor, ja miałem takiego profesora, który mówił, że jak nie może czytać poezji, to sobie napisał własne i to nie była dobra poezja.
Nie, ja akurat do poezji nie mam absolutnie talentu.
Czyli nie będzie tomiku wierszy Joanny Senyszyn? A może taka książka z takim wywiadem Joanna?
Nie, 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 nie. Tak, być może ja Joanna, no był ja Klaudiusz, to może ja Joanna. To znaczy zaczęłam pisać w osiemnastym roku, jak się połamałam i leżałam w łóżku książkę, ale nie jest łatwo pisać o sobie.
Więc nie napisała pani. Ale niech mi pani wyjaśni, znaczy tak naprawdę no jest, jest iluś kandydatów lewicowych. Jest Adrian Zandberg, jest Magdalena Biejat. To po co jeszcze Joanna Senyszyn?
No, a prawicowych jest jeszcze trzy razy więcej, no to wtedy po co inni?
Ale oni mają poparcie większe.
Myślę, że tutaj chodzi o pokazanie pewnych, pewnego innego aspektu kandydowania. Ja nie kandyduję dlatego, żeby interesy partyjne reprezentować, z czym mamy do czynienia, no, żeby właśnie reprezentować sprawy społeczeństwa.
Tylko po co? Pani profesor, ale których ze spraw, które pani będzie reprezentować, nie reprezentuje, no weźmy już tego najbardziej chyba lewicowego w tej chwili kandydata, Adriana Zandberga, które pani proponuje, prezentuje, a on nie.
I przede wszystkim Proponuję inne spojrzenie na wydatki na zbrojenia i na obronność. Jestem przeciwna temu, żeby wydawać pięć procent P K B na obronność.
Czyli mniej.
Tak, oczywiście.
A ile?
Myślę, że trzy i pół procent to jest taki dobry odsetek.
A nie jesteśmy zagrożeni pani zdaniem atakiem z Rosji?
To znaczy tak naprawdę uważam, że wojna nam nie grozi, że mówienie o tym, że grozi wojna, jest bardzo wygodne dla partii.
Ale Putin to powiedział, że on ma także interesy w Polsce i chciałby je zrealizować.
Znaczy tak, to ma interesy na całym świecie. No teraz widać, że ma również interesy w Ameryce, ale to nie znaczy, że będzie doprowadzał do wojny.
No ale doprowadził już do wojny, wywołał wojnę w Ukrainie.
Uważam, że tak, ale nie wywoła ani wojny światowej, ani wojny z Polską. Jestem o tym przekonana, ponieważ nie ma interesów takich.
A z państwami bałtyckimi?
Natomiast my mamy interes, żeby mniej wydawać na zbrojenia, dlatego że różnica między trzy i pół procent P K B a pięć procent P K B, a przypomnijmy, że nawet Stany Zjednoczone zmniejszają w najbliższych latach e, udział wydatków na zbrojenia w P K B, e, a kraje europejskie, Unii Europejskiej, no dwa procent to nie wszystkie osiągnęły.
Czy chce być pani, pani profesor, czy chce być pani taką polską Sarą Wagenknecht?
Nie, ja bym chciała, żeby Polacy y, wiedzieli, co to znaczy wydawać pięć procent, y, a nie trzy i pół. To jest dziewięć, to jest dziewięć, to jest dziewięćdziesiąt miliardów złotych rocznie, które są potrzebne chociażby na to, żeby poprawić sytuację siedemnastu milionów Polaków, którzy żyją na granicy ubóstwa.
Przygotowywać się na wojnę, która może nam zagrażać. Pani profesor, ale jeśli szef B B N u mówi, że my mamy amunicji na kilka, no do tygodnia, do dwóch, to znaczy, że ją trzeba kupić, tak żebyśmy się mogli bronić.
Tak. Ale również moglibyśmy zawrzeć przecież umowę z wojskiem. Wojsko mogłoby zawrzeć umowę z naszymi fabrykami, które są gotowe produkować amunicję.
No właśnie nie są. To inny minister mówił, że nie mamy na przykład prochu wystarczająco opracowanego.
No ale dzisiaj y, słuchałam audycji, w której wypowiadał się no właśnie jeden z, ze specjalistów od naszych fabryk i mówił, że one są gotowe, tylko że wcale nikt z nimi nie zawiera kontraktów, więc nie mogą.
trzy i pół procent to jest jedna rzecz, nie pięć. To czym się jeszcze pani różni od Adriana Zandberga?
No tym różni się od wszystkich kandydatów, że ja dokładnie mówię, skąd wziąć pieniądze, no właśnie z tej różnicy między pięć a trzy i pół procent.
Czyli na wszystko pani starczy z tego półtora procenta.
Nie, na wszystko nie, ale dziewięćdziesiąt miliardów rocznie to jest poważna kwota.
Dobrze, to, to jest jedna rzecz. Czy jest coś jeszcze, czym się pani różni od Adriana Zandberga i Magdaleny Biejat, dodajmy, bo to są ci dwaj główni lewicowi.
Znaczy, różnię się przede wszystkim tym, że nie zmieniam ciągle zdania, że
Adrian Zandberg zmienia zdanie?
no, uważam, że tak. No jeżeli, no jeżeli teraz mówi, że będzie robił y, i mieszkalnictwo, i wszystko, a nie przypominam sobie, żeby złożył przez półtora roku, zanim jeszcze nie wyszedł z partii Czarzastego, czy z klubu Czarzastego, nie przypominam sobie, żeby złożył jakikolwiek projekt ustawy.
W jakich kwestiach? Ale mówić o tym mówił. To nie jest tak, że nie mówił.
No tak, tylko że, tylko że Polacy mają już dosyć mówienia, chcą czynów.
I mówił to samo. Dobrze, to teraz będą czyny. Pani profesor, będzie pani losować pytania od naszych słuchaczy. Bardzo proszę.
Nigdy nie miałam szczęścia w losowaniu, cokolwiek by to miało znaczyć.
Dwie... Nie, to są bardzo... Dwa, dwie koperty od razu niech pani wylosuje. Fantastycznie. Jedną i drugą niech pani od razu wylosuje.
Od razu, tak?
Tak, jak... Tak, a ja już odstawię kulę, żeby nie przeszkadzała pani profesor. I otwiera pani pierwszą kopertę, a w niej pytanie.
To już?
To niestety nie są nagrody. Nie będzie ani zonka, ani...
Czy jest ktoś z S L D, z kim pani współpracowała i chciałaby znów y, współpracować? Y, no to znaczy y, całe S L D, politycy S L D y, zostali wypchnięci przez Czarzastego z tej, z tej, z tej nowej lewicy.
No ale pytanie, czy chciała pani z nim współpracować. Jak pani zostanie prezydentką, to na przykład, nie wiem, Leszek Miller, szef kancelarii premiera.
Nie, no przede wszystkim y, chciałabym y, współpracować ze wszystkimi, ponieważ jeśli prezydent y, oczywiście ma kompetencje w zakresie wojskowości, obrony i spraw zagranicznych.
Pani profesor, ze wszystkimi, to znaczy z nikim. Wchodzi pani do, zostaje pani prezydentką, mało prawdopodobne, ale wyobraźmy to sobie. I kogo pani powołuje na szefa kancelarii prezydenta?
No ja nie lubię dzielić skóry na niedźwiedziu, <laughs> w związku z tym
Ale nie, może pani nie chce pocałunku śmierci na swoich kolegach i koleżankach złożyć.
w związku z tym
Żeby Czarzasty się nie zdenerwował, pan Włodzimierz Czarzasty.
nie, to znaczy Czarzasty, kto to jest Czarzasty? No, szef partii, która ma cztery przecinek sześć procent poparcia.
No, za chwilę będzie ma... Pani profesor, pani przyganiał kocioł garnkowi, pani też nie ma wielkich sondażowych wpływów.
Ale ja jestem bezpartyjna, no pojedynczy człowiek, jakie ma szanse na notowania? Nawet przecież głównie mówi się,
Włodzimierz Czarzasty za chwilę będzie pre- marszałkiem.
mówi się o tym, że powinna być debata tylko między Trzaskowskim, Nawrockim i Mentzenem. No takie mało demokratyczne.
A tu kropkę stawiamy, tu się zgadzam. Akurat Joanna Senyszyn, lewicowa kandydatka na prezydentkę, była gościem radia R M F F M, ale my pozostajemy w radiu R M F dwadzieścia cztery, w naszych mediach społecznościowych, na stronie R M F dwadzieścia cztery kropka P L i w portalu YouTube. Tam druga odpowiedź na drugie pytanie.
Skoro się nadaje, to będę na siebie głosować, mówi wprost kandydatka na prezydenta Joanna Senyszyn.
Joanna, kto to jest Czarzasty, Senyszyn. Rozmowa od teraz w naszym informacyjnym radiu w sieci, a fakty wracają o ósmej trzydzieści.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel sklepu z oponami oponeo kropka p l.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel marki sklepów P S B Mrówka oferujący akcesoria do wypieków firmy Galicja.
Sponsorem prognozy pogody jest producent opon Vredestein Ultrac Pro w w w kropka vredestein kropka p l.
Przed nami piękny piątek w pogodzie, nawet dwadzieścia stopni, bez opadów, dużo słońca. I tak jak apelowaliśmy, wykorzystajcie tę pogodę, bo jutro już znaczna zmiana pogody, jutro dużo deszczu, temperatura w okolicach sześciu siedmiu stopni.
Czy, czy jutro będą anomalie?
Bio. Anomalie będą dzisiaj, dzisiaj cieszymy się, jutro, dzisiaj cieszymy się pięknym dniem, pięknym biometem, świetną, obłędną termiką.
Kur...
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel sklepu z oponami oponeo kropka p l.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel marki sklepów P S B Mrówka oferujący akcesoria do wypieków firmy Galicja.
Sponsorem prognozy pogody jest producent opon Vredestein Ultrac Pro w w w kropka vredestein kropka p l.
Jeszcze słuchajcie, Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M, bo to dopiero jest ósma, więc jeszcze tu siedzimy przez godzinę i mamy trochę dla was niespodzianek, powiemy to, tamto i to i owo powiemy.
Ej, właśnie, ej, słuchajcie, jest nowe oszustwo na Michała Szpaka.
Co się stało?
I to jest straszne pieniądze tracisz.
O, no, yy, za chwilę o tym we Wstawaj, szkoda dnia.
O, słyszałem.
Wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. Cause you could be the beauty and I could